Mianowicie zakulisowo rozmawialiśmy i zakulisowo mówi się głośno, że zarzutem prawdziwym do pani przewodniczącej jest jej zbyt mocne popieranie burmistrza. Proszę państwa, pani przewodnicząca była wybrana nie z komitetu pana burmistrza. Czyli teraz rozumiem, że jeżeli państwo wybierzecie nowego <laughs> przewodniczącego, to on będzie ostoją, drodzy państwo, suwerenności i obiektywności. Jeżeli tak, to jeszcze raz pod, przy, przyłączam się do pytania pana radnego Jachna. Jachn. Jakie są prawdziwe powody, drodzy państwo? Bo powód taki, że mamy większość, nie, nie macie, proszę państwa, większości. Państwo radni, pani radna Cybulska, pan Przybylski, pan Kozioł kandydowali z innego komitetu. Nie wiem, jak wasi wyborcy na to patrzą, bo nie chcieli mieć linii pana burmistrza Sokolińskiego. Państwo kontynuujecie tą linię. Nie, nie wiem, panie radny Michałków, co pan za miny znowu robi. Ja nie wiem, czy jeżeli panu jest słabo, to może pan wyjdzie. Proszę państwa, prawdziwe powody, tylko tyle. Uczciwe, jeżeli stoimy blisko, tutaj powołam się na Pana Boga, uczciwe powody.